10 ciekawostek o piglinach w Minecraft. Pigliny umierają w lawie i w wodzie. Pigliny pojawiają się w Netherze, na biomach szkarłatnego lasu i na nederytowych pustkowiach. Uważaj na dorosłe pigliny, jeżeli nie będziesz miał części złotej zbroi. Mogą ciebie zaatakować. A jeżeli otworzysz w ich pobliżu jakąś skrzynkę, na przykład beczkę z złotem lub wykopiesz blok złota, zaatakują ciebie, nawet jeżeli będziesz miał złotą zbroję. Pigliny nie lubią widerowych szkieletów. Czasami też pokłócą się z hoglinami. Gdy piglin pojawi się na zwykłym świecie lub też w endzie, zamieni się w takiego piglina. Pigliny mogą otworzyć drewniane drzwi, ale nie umieją pływać. Małe pigliny potrafią jeździć na hoglinach. Czasami zdarza się, że piglin wejdzie na piglina, który jeździ na hoglinie. 1 na 4 pigliny to mały piglin. Mały piglin nigdy nie urośnie. Jeżeli damy piglinowi głowę gracza, on ją założy.